Krótka historia świata, Ernst Gombrich, rozdział dwudziesty drugi. Walka o władzę nad światem chrześcijańskim. Historia świata nie jest niestety piękną poezją. Nie dba o urozmaicenia. Wciąż się powtarzają, zwłaszcza rzeczy nieprzyjemne. Zaledwie sto lat po śmierci Karola Wielkiego, w czasach bardzo smutnych dla kraju, znowu nadciągnęły, nadciągały hordy jeźdźców ze wschodu, tak jak kiedyś Hunowie, a po nich Awarowie. Właściwie nie jest to aż takie dziwne. Droga z azjatyckich stepów do Europy była bowiem wygodniejsza, więc i bardziej nęcąca niż wyprawy po łupy do Chin, które chronił wielki mur cesarza Qin Shi i które w ogóle były wówczas potężnym, uporządkowanym państwem z wielkimi, kwitnącymi miastami, a życie na dworze cesarskim i w domach wysokich, uczonych urzędników odznaczało się ogromną kulturą i wyrafinowaniem. W tym samym czasie, kiedy w Niemczech spisywano dawne pieśni wojenne, aby je za chwilę znowu spalić jako zbyt pogańskie, kiedy w Europie mnisi nieśmiało próbowali opowiadać historię biblijną w niemieckich rymach i łacińskich wersach, a więc przed osiemset rokiem, osiemsetnym rokiem i później, w Chinach żył może, e, żyli może najwięksi poeci, poeci, jacy kiedykolwiek istnieli. Eleganckimi pociągnięciami pędzelka pisali tuszem na jedwabiu bardzo krótkie, proste wiersze, mimo całej swojej prostoty wyrażające jednak tak wiele, że kiedy je, że kto je raz przeczytał, ten nigdy ich nie zapomni. Cesarstwo chińskie było dobrze zarządzane i dobrze strzeżone. Dlatego hordy jeźdźców wolały raz po raz najeżdżać Europę. Tym razem byli to Madziarzy. A że żaden papież Leon ani żaden Karol Wielki cesarz nie stawiali im czoła, bardzo szybko podbili dzisiejsze Węgry i Austrię, po czym wtargnęli do Niemiec, aby rabować i mordować. Niemieccy książęta plemienni musieli więc radzi, nie radzi wybrać sobie przywódcę. W dziewięćset dziewiętnastym roku obrali jednego z książąt saskich, Henryka, na wspólnego króla, który w końcu wyparł Madziarów i trzymał ich z daleka od Niemiec. Jego następca, król Otton, nazwany Wielkim, nie rozgromił ich wprawdzie tak doszczętnie jak Karol Wielki Awarów, ale po miażdżącej klęsce, jaką im zadał w dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku, zmusił ich do osiedlenia na obszarze dzisiejszych Węgier.
Tam też ich potomkowie, Węgrzy, żyją do dzisiaj. Odebranej Madziarom ziemi Otton nie zatrzymał po prostu dla siebie jako król. Nadał ją w użytkowanie jednemu z książąt. Tak było zresztą wówczas w zwyczaju. Syn Ottona Wielkiego, Otton drugi, w taki sam sposób w dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku nadał y, y, część dzisiejszej Dolnej Austrii, mianowicie region Wachau, jednemu z niemieckich wielmożów, Ludwikowi z rodu Bambergów. Taki wielmoża budował sobie na ziemi użyczonej przez króla zamek i rządził tam niby książę. Na ogół, na ogół nie był jakimś zwyczajnym urzędnikiem królewskim, był kimś więcej, był panem na swoich włościach, dopóki król mu ich nie odebrał. Chłopi, którzy tam mieszkali, najczęściej nie byli już wolnymi ludźmi, tak jak dawniej chłopi germańscy, przynależeli do ziemi nadanej przez króla w lenno albo będącej własnością możnego pana gruntowego, jak owce i kozy, które tam się pasły, <clears throat> jak jelenie, niedźwiedzie i dziki, które żyły w lasach, jak rzeki i lasy, pastwiska, łąki i pola, tak i chłopi przynależeli do ziemi, którą uprawiali. Dlatego nazywano ich poddanymi. Tak naprawdę nie byli obywatelami państwa, nie mieli prawa iść dokądkolwiek by chcieli, ani decydować o tym, czy będą uprawiać ziemię, czy też nie. Nie byli wolni. Byli więc niewolnikami, tak jak w starożytności, zapytasz. Właściwie też nie. Jak wiesz, od czasów chrześcijaństwa skończyło się niewolnictwo w naszych krajach. Niewolni chłopi nie byli niewolnikami, bo przecież przynależeli, przynależeli do ziemi, a ziemia należała do króla, nawet jeśli użyczył jej wielmożom. Wielmoża czy książę nie mógł ich więc sprzedać ani zabijać, jak to kiedyś mógł robić pan ze swoim niewolnikiem. Poza tym mógł jednak żądać od nich wszystkiego, czego zechciał. Musieli dla niego uprawiać pola, dla niego pracować, jeśli kazał, musieli regularnie posyłać mu zboże i mięso na zamek, żeby miał co jeść, ale bo przecież wielmoża sam nie pracował w polu. Co najwyżej chodził na polowanie, jeśli sprawiało mu to przyjemność. Ziemia, którą król nadał mu w użytkowanie, była właściwie jego ziemią, bo także jego syn ją po nim dziedziczył, jeśli nie dopuścił się żadnej przewiny wobec króla. A jedyną powinnością księcia wobec króla w zamian za nadaną ziemię, zwaną lennem, było to, by razem ze swoimi panami gruntowymi i chłopami musiał z nim iść na wojnę, jeśli taka wybuchła. Tyle, że wojny wybuchały często.
Całe Niemcy składały się w tamtych czasach z takich len nadanych wielmożom. Król zatrzymał dla siebie tylko nieliczne włości. Tak samo było we Francji i w Anglii. We Francji w dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku królem został potężny książę Hugo Capet. Anglię opanował w tysiąc sto, w tysiąc szesnastym roku duński żeglarz Kanut, który potem objął również tron Danii, a także Norwegii oraz części Szwecji i pozwolił mężnym, możnym książętom rządzić na swoich lennach. Dzięki zwycięstwu nad Madziarami znowu bardzo się umocniła władza królów niemieckich. Sam Otton Wielki, pogromca Madziarów, narzucił zwierzchność lenną także książętom Słowian, Czechów i Polan. To znaczy, że odtąd uważali oni swoje ziemie za, jedyne, jed, za jedynie nadane im przez króla niemieckiego i stawiali się z pomocą zbrojną, jeśli tego zażądał. Już y, jako tak potężny władca Otton y, Wielki ruszył do Italii, gdzie wybuchły wśród Longobardów straszliwe zamieszki i dzikie walki. Również tę ziemię uznał za swoje niemieckie lenno i nadał je jednemu z książąt longobardzkich. Papież, wdzięczny Ottonowi za swoją, że swoją potęgą nieco poskromił longobardzkich wielmożów, koronował go w dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku na cesarza niemieckiego, tak jak w roku osiemsetnym został koronowany Karol Wielki. Niemieccy królowie znowu stali się rzymskimi cesarzami i tym samym patronami chrześcijańskiego świata. Do nich należała ziemia uprawiana, uprawiana przez chłopów od Włoch po Morze Północne, od Renu aż hen po Łabę, gdzie Słowianie mieli za panów niemieckich wielmożów. Ale nie tylko książętom cesarz nadawał ziemię w lenno. Często nadawał je także księżom, biskupom i arcybiskupom. Byli więc już nie tylko urzędnikami kościoła, lecz także, jak wielmoże, władali rozległymi obszarami i na czele i swoich chłopskich poddanych szli na wojnę. Z początku papieżowi bardzo to dogadzało. Lubił pozostawać w dobrych stosunkach z niemieckimi cesarzami, którzy go chronili i bronili, i wszyscy bez wyjątku byli bardzo pobożni. Wkrótce jednak sprawy przybrały inny obrót. Papież nie chciał pozwolić, żeby cesarz decydował, kto z księży ma zostać biskupem Moguncji, czy Trewiru, Kolonii, czy Pasawy. Mówił, są to urzędy duchowe i to ja, najwyższy duchowny, mam prawo je rozdzielać.
No tyle, że nie były to tylko duchowe urzędy. Arcybiskup Kolonii był duszpasterzem, ale jednocześnie księciem i panem całej okolicy. A o tym, kto ma zostać księciem i panem na jego ziemi, chciał przecież decydować cesarz. Jeśli dobrze się zastanowisz, dojdziesz do wniosku, że w rzeczywistości obaj ze swojego punktu widzenia mieli zupełną rację, tak cesarz, jak i papież. To z nadawania księżom ziemi w Lenno wziął się cały kłopot, gdyż najwyższym panem wszystkich księży jest papież, a najwyższym panem wszystkich ziem cesarz. Musiało to doprowadzić do konfliktu i niebawem taki konflikt wybuchł. Nazywamy go sporem o inwestyturę. W Rzymie w tysiąc siedemdziesiątym trzecim roku papieżem został wyjątkowo pobożny, żarliwy mnich, który przez całe swoje życie zabiegał o czystość i władzę kościoła. Kościoła nazywał się Hildebrand, a jako papież przyjął imię Grzegorza siódmego. W tym czasie królem w Niemczech był Henryk czwarty. A trzeba ci wiedzieć, że papież czuł się nie tylko najwyższym kapłanem, ale także powołanym przez Boga władcą wszystkich chrześcijan na ziemi. I dokładnie to samo cesarz niemiecki, następca dawnych cesarzy rzymskich i Karola Wielkiego, czuł się patronem i najwyższym przywódcą całego chrześcijańskiego świata. Henryk czwarty wprawdzie nie był wtedy jeszcze cesarzem, ale uważał, że jako król niemiecki ma prawo do koronacji. Który z nich dwóch miał ustąpić? Gdy zaczęli ze sobą walczyć, na świecie zapanowało niezwykłe, niesłychane poruszenie. Wielu było, było za królem Henrykiem czwartym, wielu za papieżem Grzegorzem siódmym. Do dzisiaj znamy sto pięćdziesiąt pięć pism polemicznych napisanych wówczas przez zwolenników i przeciwników króla. Tak samo, tak samo wszyscy byli zaangażowani w tą walkę. Niektóre pisma przedstawiają króla Henry, Henryka jako złego, gwałtownego człowieka, inne z kolei papieża jako człowieka o twardym sercu i żądnego władzy. Myślę, że nie będziemy wierzyć ani jednym, ani drugim. Będziemy pamiętać, że obaj ze swojego punktu widzenia mieli rację i dlatego nie jest dla nas takie ważne, czy król Henryk rzeczywiście nie był uprzejmy wobec swojej żony, jak twierdzili przeciwnicy króla, i czy papież rzeczywiście nie całkiem formalnie został papieżem, jak twierdzili przeciwnicy papieża.
Nie możemy przecież odbywać podróży w przeszłość, żeby zobaczyć, jak to naprawdę wyglądało, czy któreś z tych pism nie oczerniało papieża czy cesarza. Prawdopodobnie zostali oczernieni obaj, bo ludzie, jeśli walczą, są prawie zawsze niesprawiedliwi. A teraz chcę ci pokazać, jak trudno jest dojść, dojść prawdy, bo po ponad dziewięciuset lat. Król Henryk nie miał bowiem łatwo. Wielmoże, którym nadał ziemię w Lenno, czyli niemieccy książęta, byli przeciwko niemu. Nie chcieli, żeby król stał się zbyt potężny, bo wtedy im również mógłby rozkazywać. Zaczął papież Grzegorz, wykluczając króla Henryka z kościoła, to znaczy zabrania, zabraniając wszystkim książom odprawiać za niego mszę. Nazywa się to ekskomuniką. Wtedy księż, książęta oświadczyli, że nie chcą króla wyklętego przez kościół i wybiorą sobie innego. Henryk musiał więc przede wszystkim postarać się o to, żeby papież zdjął z niego tą straszliwą klątwę. To było najważniejsze, bo gdyby mu się to nie udało, pożegnałby się z koroną. Pojechał więc sam, bez wojska, do Italii, by rozmawiać z papieżem i prosić o zdjęcie ekskomuniki. Była zima, a niemieccy książęta, którym pojednanie króla Henryka z papieżem nie było przecież na rękę, obsadzili wszystkie drogi i dróżki. Henryk wraz z małżonką musiał więc wybrać długą, okrężną drogę i mimo lodowatego zimna przeszedł przez Monte Montecani, prawdopodobnie przez tę samą przełęcz, przez którą niegdyś wkroczył do Italii Hannibal. Papież akurat jechał do Niemiec na rozmowy z wrogami króla, gdy usłyszał, że Henryk nadchodzi, schronił się w Kanosie, w warownym zamku w północnej Italii. No myślał, że Henryk idzie z wojskiem. Ale gdy zobaczył, że przyszedł sam, by prosić o zdjęcie klątwy, zdumiał się i ucieszył. Niektórzy powiadają, że król pojawił się w szacie pokutnej, w zgrzebnym habicie, że papież kazał mu trzy dni czekać na dziedzińcu przed zamkiem stojącym, stojącego boso na śniegu, w siarczysty mróz, zanim się zlitował i zdjął klątwę. Niektórzy ówcześni opisują, jak to król skamlał przed papieżem o łaskę, która mu w końcu z litości została okazana.
Jeszcze mówimy dzisiaj o kimś, kto musi się ukorzyć i prosić przeciwnika o łaskę, że idzie do Kanosy. A teraz się dowiesz, jak tę samą historię opowiada jeden z przyjaciół króla. Brzmi ona tak. Gdy Henryk zrozumiał, jak złe jest jego położenie, po cichu obmyślił bardzo sprytny plan. Nagle i niespodziewanie wyjechał, wyjechał papieżowi naprzeciw. W ten sposób odniósł dwie wielkie korzyści naraz. Klątwa została zdjęta przez to, że zjawił się osobiście, nie dopuścił do spotkania papieża ze swoimi wrogami, co byłoby dla niego niebezpieczne. No tak oto przyjaciele papieża uważali Kanosę za niebywały sukces papieża, a zwolennicy króla za wielką wygraną swojego pana. Widzisz teraz, jak trzeba uważać, wydając sąd o dwóch potęgach, które wiodą ze sobą spór. Ale Kanosa nie zakończyła tego sporu, nie zakończyła go nawet śmierć króla Henryka, który rzeczywiście został cesarzem, ani śmierć papieża Grzegorza. Wprawdzie Henryk zdołał jeszcze doprowadzić do detronizacji Grzegorza, lecz wola tego wielkiego papieża powoli jednak wzięła górę. Biskupów wybierał Kościół, a cesarzowi wolno było tylko powiedzieć, czy zgadza się z tym wyborem. Papież, nie cesarz, został panem świata chrześcijańskiego. Pamiętasz, że nordyccy żeglarze, Normanowie, zdobyli kawałek ziemi na wybrzeżu państwa Franków, które jeszcze dzisiaj nazywa się po nich Normandią. Wkrótce przyzwyczaili się mówić po francusku, tak jak ich sąsiedzi. Ale ochoty na, do śmiałych rejsów po morzu, do wędrowania i zdobywania nie stracili. Niektórzy popłynęli aż na Sycylię i walczyli tam z Arabami i potem zdobyli tę południową Italię i stamtąd pod przywództwem swojego wielkiego wodza Roberta Guiscarda bronili papieża Grzegorza siódmego przed atakami Henryka czwartego. Inni przedostali się przez wąską odnogę morską między Anglią i Francją i pod wodzą wielkiego swojego króla Wilhelma, nazwanego od tej pory Wilhelmem Zdobywcą, pokonali angielskiego króla, jednego z rodzimych następców duńskiego króla Kanuta. Było to w roku tysiąc sześćdziesiątym szóstym. Niemal każdy Anglik zna tę datę, bo wtedy po raz ostatni obcemu wojsku udało się postawić stopę na angielskiej ziemi.
Wilhelm e, kazał swoim urzędnikom sporządzić dokładny spis wszystkich wsi i wszystkich posiadłości ziemskich i wiele z nich oddał w, w lenno swoim współwojownikom. Tak to wielmożni w Anglii zostali, no, wielmożami w Anglii zostali Normanowie, a że owi Normanowie z Normandii mówili e, po francusku, do dzisiaj język angielski stanowi mieszaninę dwóch słów, e, dawnych słów germańskich i e, romańskich. Koniec rozdziału dwudziestego drugiego.